Cześć! Postanowiłam odwiedzić kilka sklepów, zobaczyć, co w trawie piszczy, jakie są nowe kolekcje, ale o dziwo <laughs> trafiłam na wyprzedaże. Powiem Wam, że w pierwszej części pokażę Wam half price, ponieważ są tam wyprzedaże rzeczy, właściwie chodzi mi o torebki. Teraz jest okazja faktycznie kupić sobie jakieś fajne rzeczy, także <laughs> zachęcam i pokażę Wam kilka fajnych torebek, które ja znalazłam i skorzystałam z promocji. W drugiej części pobawimy się nadal modnym trendem płaszcze plus czapki, a tutaj czapki będą różne i różne płaszcze, także pobawię się stylizacjami i mam nadzieję, że one też Wam dzisiaj wpadną w oko i się spodobają. Także czekam na Wasze komentarze. Natomiast w trzeciej części to będzie niespodzianka. Proponuję, dotrwajcie do końca, bo będzie kilka nowości bardzo odważnych, bardzo kolorowych. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was ubrałby te rzeczy, czy Wam się podobają, czy nie. W moim odczuciu jest, jest to fajny akcent, także zapraszam do obejrzenia do końca. Miłego oglądania. Tak jak wspominałam, half price, mega wyprzedaże różnych rzeczy, ale tutaj przede wszystkim skupiłam się na torebkach, bo powiem Wam, że jeszcze jest promocja, że jak kupicie dwie rzeczy, to jedna rzecz wraca Wam na taki bon, na następne zakupy. <laughs> Także można trochę poszaleć. To akurat jest w normalnej cenie torebka. Takich torebek jest sporo w tej chwili, na takie mm, łańcuszki w różnych kolorach, jasne, ciemne. A tutaj zobaczcie, jaka fajna torebeczka. Poręczna na, na ramię. <laughs> No i właśnie ją sobie zakupiłam. Także to jest jeden z tych, z tych fajnych rzeczy, które mi się tam spodobały. I tu kolejna, taka poręczna, fajna, nieduża na telefon, jakieś drobiazgi. Również w środku ma pasek, długi pasek. Kolejna taka większa, bardzo ładny kolor, bardzo ciekawa imitacja. A tutaj, to co już mówiłam o tych łańcuszkach, takich torebek jest sporo, a ta ma bardzo taki ciekawy, oryginalny fioletowy odcień. No i wieczorowa, do teatru, na wesele. W tej chwili takie na okres przejściowy, już taki cieplejszy, fajne, ciekawe takie narzutki, w kolorach przeróżnych. Tutaj na przykład w takim modnym kolorze tego sezonu. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Jak Wam się podoba?
Zwierzęce printy są nadal w trendzie tegorocznym. Tutaj też taka ciekawa propozycja, bo to jest taki ala narzutka, płaszczyk przewiązywany. Także też na taki okres przejściowy, już cieplejszy, bardzo fajny. I kolejny ciekawy płaszcz w jasnym, ciekawym, modnym i myślę twarzowym kolorze. Tutaj bardzo ciekawy, oryginalny płaszcz. Co jest na plus, to jego skład, także przewiewny, fajny na cieplejsze dni. Tutaj zaszalałam z czapką do niego. Także zestaw taki stworzyłam. <laughs> Tu mamy kolejny oryginalny płaszcz. Co jest ciekawe, jest on e, tak zrobiony podwójnie. Ciężko mi było ująć to pokazać. Tutaj widać bardziej. Jest tył imitujący taką ala kurtkę puchową. Ciekawa propozycja. Bardzo lekki, wygodny i oryginalny. Tu jeszcze ubrany z inną czapką. <laughs> I tutaj macie cenę. Jeszcze z płaszczy chciałam Wam pokazać ciekawy płaszcz skandynawskiej marki. Zobaczcie też, chodziło mi tutaj o skład, także takie ciekawe rzeczy w Half Price często można znaleźć o dobrych składach. Tutaj kolejny przykład, bawełniany płaszcz i bardzo fajny, ciemny, grafitowy. Także szukajcie. A na koniec niespodzianka, o której wspominałam. <laughs> Czy ubralibyście się tak na ulicę? Jak się czujecie w takich printach? Jest to zestaw, który można kupić osobno. Ale to jest jeszcze nic, bo za chwilę Wam pokażę. Do niego <laughs> razem, ale oczywiście tutaj e, można to nosić osobno. Jest czapka z daszkiem i w identycznym wzorze szalik. Także to jest ta niespodzianka, o której Wam wspominałam. Jeszcze chcę Wam pokazać jeden wzór z tego samego sklepu. I zobaczcie, jakie to jest, jakie to są piękne odcienie. Zieleń z kolorami, który już budzi, który przynosi dużo radości i jest, uważam, mega odważny. Fajny zestaw, jestem ciekawa, tak jak już tutaj wcześniej wspominałam, czy pojawilibyście się w takiej kreacji w pracy, czy na mieście. Lubię zaglądać do Medicine. Zawsze zaskakują mnie przede wszystkim ich wzory, wzornictwo i tutaj nigdy się nie zawiodłam. Nie zawsze te składy i ceny są adekwatne, ale jeżeli chodzi o styl, no to są unikalni i to przemawia za niektórymi rzeczami w ich sklepie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek sprawił Wam odrobinę radości i, i wspólnej zabawy. Przy tej pogodzie za oknem i ciągle trwającą zimą mam nadzieję, że te kolory i trochę zabawa kolorami, stylizacjami pomaga nam poczuć już jeszcze daleko, ale zbliżającą się wiosnę. Być może macie jakieś propozycje, co byście chcieli razem ze mną obejrzeć w przyszłym tygodniu lub w następnym. Jestem otwarta na propozycje, czekam też na Wasze komentarze. No i do zobaczenia za tydzień na kolejną, zapraszam, niespodziankę. Cześć!